Stacja Edukacji Ekologicznej właśnie obchodzi swoją miesięcznicę i wbrew obawom cieszy się ona ogromnym zainteresowaniem.
Od czasów otwarcia, od drugiego czerwca, to rzeczywiście mamy duże zainteresowanie, dużo grup dzieci, bo były to jeszcze były, jeszcze nie było wakacji, więc dużo grup szkolnych mieliśmy. Tak zdarzało się, że, że nawet cztery, cztery razy w tygodniu były dzieciaki i to czasem po dwie szkoły jednego dnia, więc to jest dosyć sporo. Też dużo jest osób indywidualnych, które przychodzą do jaskini, zwiedzić jaskinię, więc w miarę możliwości swoich wychodzę z nimi i, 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 i troszeczkę mówię o nietoperzach.
Niewątpliwą atrakcją jest więc właśnie znajdująca się przy nadleśnictwie jaskinia nietoperzy. Przyciąga ona zarówno ciekawskie dzieciaczki, jak i nieco starszych, którzy na własne oczy pragną zobaczyć obiekt i żywe nietoperze.
Wszyscy mnie pytają, czy to są żywe i dzieci dają się nabrać, że to są żywe nietoperze w jaskini. Co prawda mamy jednego takiego wielkiego tutaj na wejściu jest, specjalnie jest taki duży zrobiony, to opowiadam, jak jest zbudowany i, i w ogóle czym się charakteryzują nietoperze, więc dobrze obrazuje ten nietoperz, a te, co są w środku, to po prostu śpią.
Na chwilę obecną, by móc dostać się na teren stacji, należy skontaktować się telefonicznie z Nadleśnictwem Świdnica, a jak zdradziła nam pani Monika, najprawdopodobniej także po wakacjach ten system zapisów zostanie utrzymany.
Do stacji edukacji ekologicznej to należałoby się umówić telefonicznie pod numerem telefonu do nadleśnictwa i najlepiej grupy zorganizowane, dlatego że w sali laboratoryjnej mam dwadzieścia pięć mikroskopów, więc to też jest kwestia tego, ile będzie dzieci i co będę z nimi robić, bo w sali konferencyjnej znowu jest możliwość i pięćdziesiąt osób, więc to też różne grupy mogą być, a do jaskini nietoperzy to można indywidualnie i w zasadzie nie trzeba się specjalnie ze mną umawiać. Jeśli jestem na miejscu w nadleśnictwie, to nie ma problemu, oprowadzę każdego.
Oczywiście wszystkie wejścia, zarówno do jaskini, jak i do stacji edukacji ekologicznej, są nieodpłatne.